Ale jest głośno. O, przepraszam, pardon. Poranek dnia dziesiątego w Gruzji. Wygląda on mniej więcej tak. Właśnie tak się kończy szukanie miejsca po ciemku. Staram się wystrzegać tego, żeby właśnie nie szukać miejsc pod swój namiot w nocy. Później szedłem wzdłuż drogi, nie wiedząc w ogóle, gdzie wyląduję, ile będę miał do przejścia. Tam daleko jest twierdza Rabati. Kosztowało mnie to trochę stresu, bo jeszcze trzy psy mnie napadły. Nie były już tak grzeczne jak w większych miastach. Całe szczęście jakaś Gruzinka przyszła i mnie uratowała z tej opresji. Okej, pierwszy stop w poranku za mną. Droga jest przeplatana właśnie drogą gruntową. Jest asfalt, chwilę, chwilę nie ma asfaltu i, i tak dosyć wolno to idzie. A dlaczego właściwie wybrałem tą drogę? Dla przygody, bo nie wiem kompletnie, co tutaj jest. Liczę, że po prostu tutaj jak nie jest turystycznie, to i będzie ciekawiej. I parę kilometrów do przodu. E, ze starszym państwem jechałem. Zapytali, czy ty nie jesteś głodny, czy byś nie chciał zjeść, damy ci kartoszki, a może pieniędzy ci brakuje. No naprawdę niesamowici ludzie pomocni. Tutaj pan kupę robi, więc nie będę patrzył w tamtą stronę. I jak tu nie kochać Gruzji? Dwa stopy pod rząd złapały się same. Po prostu szedłem i mi gościu pokazał, żeby siadać z nim. Tutaj droga znowu się nie wczytała. Coraz bliżej, coraz bliżej. Chociaż tych liczba kilometrów, które pokonałem, jest dosyć nikła, bo około, myślę, trzydziestu paru. Chwilę wcześniej przypomniała mi się historia sprzed roku. To poznałem Kubę, Polaka, który mi powiedział, żeby rzucić się w wir przygody, bo Gruzja jest naprawdę fajnym miejscem. No i rzeczywiście, jeśli odbijesz trochę od tych miejsc typowo turystycznych, to ludzie są naprawdę super mili i pomocni. No kurczę, bardzo fajnie się stopuje. Nie robisz dużej ilości kilometrów, może to niekiedy drażnić, ale jak na ten moment jest fajnie. Matko jedyna, że ja zębów nie straciłem. To w ogóle ja z przykucu to mnie wybiło do pozycji pionowej. Ja muszę po prostu dalej cisnąć.
No i jedziemy dalej. Ale jest głośno. Ale jest głośno, zwróćcie uwagę na te domki, jakie drewniane piętrowe tutaj są. W ogóle tutaj chyba jakby część muzułmańska, bo meczet już widziałem, a cerkwi nie widać. Z chłopakami dotarłem do miejscowości Goderdzi. Jest tutaj okrutnie zimno, mgła zachodzi w ogóle tutaj dookoła. Dlatego muszę się stąd jak najszybciej zawijać. Do Batumi mam jeszcze sto dziesięć kilometrów. Jest prawie godzina jedenasta, więc całkiem dobrze. Trochę tych kilometrów ubyło, no ale droga nie pozwala na to, żeby jechać dosyć szybko. Patrzcie w ogóle, jaka droga jest tutaj. No konkretne błotko. Nie będzie lekko, ale jest ciekawie. Widoki też teraz piękne. Za chwilę wam pokażę, tylko tutaj samochód przejedzie. I lecimy dalej. To jest przygoda naprawdę. Warto tędy pojechać. Tak myślę. Mam nadzieję, że nie zmienię zdania.
Обмотка. Обмотка მახმეთქი.
Okej.
Cały dzień się przebijam, żeby dotrzeć do Batumi i jestem jakieś jedenaście kilometrów od celu, a więc chyba już wezmę busa, o ile będzie takowy. I tak oto dotarłem do Batumi. Teraz czekają mnie trzy noce. Tutaj będę odpoczywał i się objadał. Batumi, dzień trzeci. I właściwie co tutaj robić? Co robić? Jestem tutaj po raz kolejny, w tamtym roku byłem i niespecjalnie podoba mi się to miasto, z tego względu, że jest troszkę dziwne. Z jednej strony bardzo nowoczesne budynki, z drugiej strony dosyć takie obdrapane, stare. No i co? Ja odpoczywam, jem czurczela. Choćby dlatego, moje ulubione w ogóle słodycz z Gruzji. No i jutro stąd zmykam, bo, bo co, co można tutaj robić? W sumie o tej porze, kiedy jeszcze zimne jest morze, to tak niespecjalnie. Cisnę kierunek Turcja. No i Turcja nie przywitała mnie zbyt gorącą pogodą. Jest chłodno i deszczownie. A o to chodzi właśnie, że, że kiepsko łapać stopa, kiedy deszcz pada. Być może nie słychać mnie za dobrze, bo mikrofonu w tym momencie nie mam. I idę wzdłuż drogi, tam szumi morze. Także totalne, totalny rozgardiaż. Ale chciałem powiedzieć wam jedno. Strasznie mi się podoba to tutaj. To takie zielone, to zielone to są liście herbaty, właściwie krzaczki herbaty. Mi się to mega podoba, zapamiętałem to z tamtego roku, kiedy jechałem z Trabzonu na granicę, tam od Rize, jeszcze kawałek za Rizę. Właściwie cała ta droga, tutaj wzgórza, każdy metr kwadratowy jest porośnięty trawą. No to jest właśnie region, który słynie z tego. I podobno jedna z, z lepszych, a właściwie na pewno jedna z popularniejszych herbat pochodzi z tego regionu. Wow, co to jest? To jest tutaj komuś pod domem. Rosną kaki, patrzcie jakie duże. Jakie ogromne, no nie będę komuś zabierał spod domu. No ale robią wrażenie. Piękna sprawa, tylko ta pogoda. O, tutaj też herbata, patrzcie pod domem. Niestety deszcz nie przestaje padać. No siedzę pod sklepem i nie mam za bardzo co ze sobą zrobić. Jak to dalej pójdzie, to biorę busa do Trabzonu i tyle. No nie ma sensu tutaj siedzieć i... Być może, nie wiem co pani <laughs> mówiła, ale nie ma sensu tu siedzieć i, i, i czekać jak na zbawienie.
Trabzon. Dojechałem już jakiś czas temu, właściwie parę godzin temu busem, no bo deszcz niestety nie przestawał padać. Nie było sensu, żebym siedział tam w miejscu i tracił czas. Tak dojechałem do miasta i za chwilę mam się spotkać z Yusufem, którego poznałem w tamtym roku tutaj, na spotkaniu po mszy świętej. Ma tutaj za chwilę przyjść. Mam nadzieję, że, że go rozpoznam. Nie, to nie on. A jaki jest plan dalszy? Dostałem też zaproszenie do Malatai, o ile dobrze wypowiadam, e, gdzie mieszka znowu Jan, którego też w tamtym roku poznałem w Adanie. E, mówił, że spokojnie, żebym tam przyjeżdżał, przehostuje mnie, więc plan jest taki, cisnę na troszkę na południe, a później odbijam w stronę Stambułu. Jesteśmy już na mieszkaniu u... Właściwie i, jestem z Yusufem.
Hello.
Yusuf?
Nice to meet you.
<laughs> I tutaj Ibrahim.
Hello.
Ibrahim.
İbrahim.
Tak, Ibrahim.
Merhaba.
Abraham.
Abraham.
Abraham Turkish İbrahim.
Okej. Czyli z Abrahamem i z Józefem. Jesteśmy tutaj, przy, przyjął nas Ibrahim do siebie na mieszkanie i testujemy domową wódkę. How to say?
Şerefe.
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 Aynen.
Na zdrowie.
Biraz dobre.
O. O, i tak to wygląda w Turcji. Józefa spotkałem w tamtym roku tutaj, zaraz obok w kościele.
Yok yok lütfen. Hiç bilmiyorum. <laughs> Ne yazdın amına koyayım?
Peygamber edeceğim.
<laughs> Yes yes.